Nie potrzebujemy wspomagaczy, żeby mieć grube jazdy, jak to wszystkie te moje doświadczenia zresztą udowadniają. I chciałabym też od Was usłyszeć w komentarzach, czy też mieliście spotkanie ze swoim aniołem stróżem, bo chciałabym pokazać ludziom, że to rzeczywiście istnieje. To jest legitne, po prostu tak jest. Każdy ma anioła stróża. W bardzo wielu książkach o obfitości o tym ludzie mówią, z takiej perspektywy duchowej. Zresztą w książce nawet, którą ja przetłumaczyłam na język polski, Kochaj pieniądze, pieniądze kochają Ciebie, autorstwa Sary McCrum, to też występuje. Jak ktoś ma ochotę posłuchać audiobooka, to można wejść na kochajpieniadze.pl. A jak ktoś chce fizyczną kopię, to też jak wpiszecie ten tytuł, to znajdziecie. Jeżeli ktoś ma jakieś tam niesnaski z pieniędzmi, to to jest super, żeby tą książkę przeczytać. I nawet w tej książce, bo to jest channeling energii pieniędzy, pieniądze mówią, że istnieją anioły stróże.